Tutaj niesamowitą przewagę.
Albo nie obroni.
Obroń.
Rodriguez.
Obroń to.
Fabian. Rodriguez. Gol.
Musimy teraz zakończyć. Teraz jak bijemy, wygraliśmy, rozumiesz to, kurwa?
No i nadejszła.
Ja pierdolę.
Rozumiesz to, kurwa?
Jedziemy, panie Tomku.
Jestem człowieku tak wystraszony, nie, że jeszcze nigdy się tak nie bałem, kurwa.
Za kilkadziesiąt sekund do Marsylii na ćwierćfinał.
Do Marsylii.
Czego się boisz?
Rozumiesz to?
To się nie
Krychowiak, kurwa
No?
może inaczej skończyć.
mać.
Nie stoja, znaczy.
Grzesiu, jesteś kurwa najlepszy, wiesz o tym.
Chwila.
Grał finały.
Ej, dam ci za tych.
Umie wytrzymać presję.
Ja bym pyk.
Wygrywał trofea. Ma swój gwiezdny czas.
Kurwa, szybciej, kurwa, masz mózg.
W karierze klubowej i reprezentacyjnej.
Zaraz mi sklep zamknie, kurwa.
Szczel to.
Obroń.
Cała Polska w tej chwili jest
Nie. Dalej, Krychu, kurwa mać.
Kurwi, nie,
sercem z Krychowiakiem.
Krychu, kurwa, jebnij go.
gnojony w chuj będzie.
Dziesiątka na plecach. Ruszył. Krychowiak!
Jest, jest!
Kurwa, wie, ale wjechał pod
Jest!
Wypad!
ladę.
Jest, kurwa mać!
Jadymy dalej.
To ile wygrali?
dwa tysiące
dwa jeden, nie?
No.
szesnaście!
No to Olej znowu wygrał, kurwa, w zakładach i chuj.
Tak, tak! To jest prawda!
I do chaty, kurwa, Szwedy, kurwa, zajebane.
Nieprawdopodobna rzecz. Wytrzymaliśmy tak presję profesjonalnie z tymi rzutami karnymi.
Tam, kurwa, te glizdy, kurwa, śmierdzą, kurwa.
Ja pierdolę, jest!